W Oddziale Historii Miasta i Regionu Muzeum Hutnictwa w Chorzowie przygotowano wyjątkowy projekt Wirtualnego Muzeum.
Naszym odwiedzającym proponujemy różne doświadczenia czego, czym dzisiaj jest muzeum, czym muzeum kiedyś było, jaką drogę przebyło do XXI wieku. XXI wiek to jest wirtualne muzeum. To jest to miejsce, w którym nasi odwiedzający będą mogli dotknąć, czy spróbować dotknąć czegoś, czego fizycznie dotknąć już nie możemy, bo bardzo często nie istnieje. To jest nasza przeszłość, to są zabytki, których bardzo często w Chorzowie już nie możemy, więc możemy ich doświadczyć w taki właśnie wirtualny sposób.
Z wirtualnymi ścieżkami będzie można zapoznać się w oddziale muzeum poprzez gogle wirtualnej rzeczywistości, korzystając ze stron internetowych wmch.pl oraz muzeumhutnictwa.pl lub aplikacji na telefon.
Możemy poznać historię Chorzowa za sprawą trzech scenerii, czyli zakładając gogle VR, przenieść się w przeszłość miasta, poznać ulice miasta, jak one wyglądały w przeszłości, a także jak one wyglądają dzisiaj, ponieważ samo miasto poznajemy, przemieszczając się po nim środkami komunikacji. Możemy także poznać w zasadzie bogaty zasób kulturalny Chorzowa, to za sprawą obrazu pana Piotra Naliwajki, Blisko najbliżej. Sam obraz jest pewnego rodzaju tylko impulsem do tego, żeby wejść w głębiej w kwestie sztuki, kultury w Chorzowie. No i możemy oczywiście poznać oba stadiony, te najważniejsze piłkarskie, zlokalizowane w Chorzowie, czyli Stadion Śląski, no i Stadion Ruchu Chorzów.
Dla mnie najważniejszym elementem tego projektu jest to, że każdy człowiek będzie mógł, niezależnie od tego, gdzie mieszka i czym się interesuje, zetknąć się z naszym miastem przez właśnie wirtualne muzeum, a tym samym pewnie też będzie mógł pomyśleć o tym, żeby to miasto odwiedzić.
Co istotne, projekt został sfinansowany ze środków budżetu obywatelskiego miasta Chorzów. Aktualnie trwa nabór w jego tegorocznej edycji.
Projekt, który powstał faktycznie z budżetu obywatelskiego w siódmej edycji. Dzisiaj już w tym roku mamy 10. edycję. Nie chwaląc się, nasze miasto było, można powiedzieć, prekursorem, jeśli chodzi o wprowadzenie budżetu obywatelskiego w ogóle w całej Polsce. No i widzimy dzisiaj, jakie zmiany nastąpiły. Zmiany w potrzebach mieszkańców sprzed 10 lat, a tymi, które dzisiaj mamy. Dzisiaj mamy już wnioski, które są na miarę naszych czasów, czyli takie, które nadążamy, że tak powiem, za rzeczywistością właśnie medialną, internetową. Zachęcam wszystkich mieszkańców do składania wniosków. Tak jak powiedziałem, jeszcze mamy niespełna 2 tygodnie.
Pierwsza odsłona projektu już 11 czerwca podczas Święta Miasta. Na specjalnym stanowisku umiejscowionym w Grubie Bluesa w Sztygarce będzie można zapoznać się z prezentacją dotyczącą wirtualnego muzeum, zobaczyć wirtualny widok ze szczytu szybu Prezydent oraz wziąć udział w spacerze ulicami Chorzowa przy wykorzystaniu mobilnej aplikacji. Od 12 czerwca atrakcja dostępna będzie stacjonarnie dla każdego w siedzibie Oddziału Historii Miasta i Regionu Muzeum Hutnictwa w Chorzowie.
Jest to oferta dla każdego i co najważniejsze, jest to oferta, która pozostaje w kontekście Muzeum Hutnictwa, czyli obiektu nowego, wystawy, która została oddana do użytku w listopadzie 2021 roku. Tam opowiadamy historię przemysłową. Tutaj możecie Państwo poznać te wszystkie konteksty związane z przemysłem, bo historia miasta i historia przemysłu są nierozerwalnie ze sobą związane. No więc oferujemy Państwu w tych dwóch miejscach, na powstańców i na metalowców, no niejako pełne doświadczenie tego, czym jest historia przemysłu i Chorzowa.